Najwyżej spadniemy razem. O, o. <laughs> No, to ślisko będzie, czy nie? Nie. Ale tu widać dosyć płytkawo jest. I znowu jesteśmy na moście. Żaglóweczka jakaś sobie płynie. Marcel, ty w ogóle nie jadłeś małży. A już <laughs> odjeżdżamy. Jak to jest możliwe? A podziękował. Jak to jest możliwe, powiedz mi?
No właśnie.
Bo wiesz, że żona ci nie zasponsorowała.
Nie, po prostu żona chciała jechać na targ i tak się wybierała na ten targ, że ani razu nie byliśmy.
Że 2 tygodnie zleciały.
W Rijece może będą.
I jesteśmy już w Szybeniku.
No w sumie to już nasz przedostatni dzień. Teraz. W tej połowie roku. I za 2 dni jedziemy do Rijeki. W Rijece sobie posiedzimy 2 dni raptem.
Potem pomyślimy, gdzie jedziemy. Bo słyszeliśmy, że w Polsce jest 5 stopni tylko.
<laughs> Przymrozki były w Łodzi, więc się zastanawiamy, czy wracać.
Czy jest sens wracać w ogóle?
Tak.
Wrócimy może w lipcu, jak będzie już cieplej.
No. Tutaj ten fragment to tak nawet trochę przypomina jak Rywierę Makarską. Nie?
No.
Tak jakoś tak
Zakręty.
zakręty i te strome góry. Tak nawet fragmentami. A tam już Zablacze. Też trochę osób siedzi na plaży. Żaboricz.
O, zabory.
Cały czas Zablacze mówię.
Też mi się myli.
Zaboricz. <laughs> Zablacze to jest tam w kierunku Szybenika.
A, gdzie jest zabór? A, no to...
No, koło tych jeziorek. Żaboricz. Tu dopiero się kończy Żaboricz.
Gdzie jest ten kemping?
I tu się nowo buduje kemping. No, naprawdę fajny.
Znaczy nie nowo, tylko stary kemping się rozbudowywuje. Tak.
Nie, oni tu czyszczą. Tu był kemping wcześniej?
Nie, w tych drzewach jeszcze nie było.
No to mówię, że się buduje. A my tam ten murek, który widać, właśnie tam jedziemy na ten.
Rozbudowywuje.
Nie wiem, czy teraz będzie dobrze widać.
Teraz już nie będę.
Tu chyba jeszcze będzie przebitka. Nie, też nie widać, trochę tylko.
To już zaraz skręcamy.
I Grebaštica. Te pola po tym pożarze sprzed 2 lat teraz dopiero zaczynają, znaczy pola, zaczynają
Za 600 metrów. Skręć w prawo.
trochę odbijać zielenią i trochę ładniej to wygląda. Tamte jeszcze są nadal takie. I teraz tutaj zaraz skręcamy.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Galeśnica. Trzeba zjechać na Grebaštica Galeśnica.
Skręć w prawo.
Źle. A to jak to? Gdzie to? Przecież tu nie ma drogi.
Kieruj się na południowy zachód.
Że niby tą drogą?
Mhm.
A to jest szutr. Tak? No to tak to wygląda.
Za 600 metrów. Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Na pewno wpisałeś to?
Mhm.
No to musicie się naszykować na taki gruby żwir. Tam nowe budynki się budują. Oj, i się umoczy troszkę. I to jest też droga do kempingu.
Tak.
No to przyczepy tu wjadą?
Tak. Spokojnie, przyczepy. To nie jest taka aż straszna droga znowu.
Kopara tam coś robi. Nie wiem, czy tam przejedziemy. Ale fajna miejscowa tu jest w ogóle. A jaka woda tu jest fajna, czysta.
Aż tu po lewej kilometr.
Ile tu w ogóle aut jest? Nie? Z namiotem dachowym? Nie. Tak.
Francuzi.
My to zawsze jakieś fajne miejsce to odkrywamy na sam koniec. Jaka tu woda? Ciepła.
Podoba mi się tu. Podoba mi się tu.
Jakie te ziemie tam bardzo fajne.
Ja mówię teraz o miejscu, że mi się tu podoba.
Ja mówię na stałe. Pod takimi murami, nie?
Teraz pod słońce to nie widać dobrze. A i tu mają hodowlę małży.
Hmm?
Tu mają hodowlę małży?
Nie, to
To. Co to jest?
sieć rozrzucona. To nie są hodowle.
Tam później wejdziemy sobie. No dobrze.
Może schowaj to.
Wejdziemy. Najwyżej spadniemy razem. O, o. <laughs> Nie, kończ.
Nurkował z harpunem, widziałeś?
Tak, widziałam.
Ale nie widziałeś, że to jest złoto.
Chyba nie. Całkiem zacnie to tu wygląda. Tylko że tu przed południem trzeba przyjechać, tak? Tu?
No ale to się oddalamy od wody. Siku.
Ale ten zapach pini jest po prostu...
To tamta część bardziej. Chyba że tam dalej ta plaża ładnie wygląda. Bo tutaj to tak sobie.
No jakaś plaża być, mówiłaś.
No właśnie, chyba że tam dalej.
Może to jest to.
Za tym półwyspem tam. Bo tu jakaś była plaża.
Czekaj, zobaczę na tym. Skończyłem.
Z ciężarkami u boku.
I to on idzie na tamtą plażę.
Tak. Nie no, tu ewidentnie przyjechaliśmy za późno, bo jest 6:00?
Co?
18 jest?
No po 18.
No,
Bo to jest na godzinę, dwie chodzenia po tym półwyspie.
to za późno przyjechaliśmy. Jak zawsze. Ale ten mur naprawdę robi wrażenie. Dobra. Idę mu. I w drugą stronę. Oj, w tamtą stronę się lepiej wchodziło. Nie wchodź na razie, Marcel. Proszę cię, nie wchodź. Możesz nie trząść. Kurka wodna. <laughs>
Trzęsienie ziemi.
Przestań. No
<laughs> Dajesz pulpeciku.
<laughs> Nagrywa się wszystko. W tamtą stronę się lepiej schodziło. I jesteśmy na ziemi. To ja idę tam na górę. Słyszysz? A wy idziecie za mną. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda wszystko z góry. Oštrica. Tu, o, będziemy. No teraz słońce, więc wszystko oślepia.
Zobaczymy z drugiej strony, jak to wygląda. Musicie mi wybaczyć zadyszkę. Ale wbrew pozorom wymaga to kondycji. Bo już trochę jesteśmy wysoko. Jeszcze trochę przed nami. Ostatnia prosta, prawie pionowa w górę.
I schodzimy w dół. Ten mur ma na celu ochronę lasu, dlatego ta część jest spalona. A tutaj zobaczcie, jaka jest zieloniutka. No, schodzenie wcale nie jest o wiele łatwiejsze niż chodzenie, powiem wam. Szczególnie jak się jest w sandałkach. No ale nie planowaliśmy dzisiaj tutaj przyjechać, więc tak jakoś wyszło. A już jesteśmy nisko. O, tam na samej górze.
Marcel znowu będzie na mnie krzyczał, bo ja to zawsze mówię, że nie idę i nie idę i zaraz mam wracać, a ja zawsze gdzieś wejdę na jakiś szczyt, czy gdzieś na jakąś górę. No ale jak tu nie wejść? Jak tu są takie piękne warunki do wchodzenia i do podziwiania. Jak nie wejść? Nie da się po prostu. A jeszcze czeka na mnie, więc nie jest źle. Także jeżeli tu jesteście w tej okolicy, polecam zobaczyć Oštricę, ten mur, przejść sobie na drugą stronę, może nie żeby obejść cały półwysep, ale wejść sobie tam na ten szczyt, pospacerować, popodziwiać. No i oczywiście polecamy tu przyjechać znacznie wcześniej, bo no jesteśmy po godzinie już 18, więc chociaż żeby wejść tam na górę, to jest odpowiednia pora, bo nie wyobrażam sobie wchodzić, jak jest 30 parę stopni, więc... A teraz mamy 20 parę i jest tak w sam raz. No i tu spowalniacze, żeby rowerami nie wjeżdżać. I mąż już czeka. To żeby go nie rozeźlić, to trzeba szybko iść. I wracamy do apartamentu. O, tam na górze. Tam zobaczycie, to tam byłam właśnie. Wam powiedziałam, to mąż na mnie poczekał, więc możemy teraz jechać spokojnie. Nawet bardzo nie był zły.
Co na mnie nagadałeś?
<laughs> Że krzyczysz na mnie, jak gdzieś zawsze idę niby blisko, a potem się okazuje, że jestem gdzieś na szczycie.
Wracamy już w kierunku Brodaricy. Tu jest teraz słońce. Ta część jest fajniejsza plaży, bo tu są nawet schodki, żeby sobie usiąść. Tylko tu za bardzo nie ma się gdzie zatrzymać na dobrą sprawę.
Tutaj można spokojnie krzesełka rozstawić.
O, tutaj jest na przykład miejsce. Więc ta część...
Tu chyba miał... O, jaki domek miał fajny.
No. Niedokończony.
Tu chyba miał być kemping i to już nie wyszło. To wygląda jak kaskadowo na kemping.
Tak. Tak.